Witamy serdecznie, drodzy widzowie. Jak zwykle z szesnastego Bezirku, czyli z szesnastej dzielnicy Wiednia, to właśnie tutaj w kafe restauracji Wafel spotykamy się z ciekawymi osobami. Z niektórymi osobami będziemy się nawet trochę częściej spotykać niż raz i rozmawiać na ciekawe tematy. Dzisiaj po raz drugi już cieszy się przy tym stole spotkać się z Grzegorzem Sojką, który akurat krótko przed Bożym Narodzeniem nie tylko złoży Wam życzenia, ale porozmawia ze mną na ciekawe tematy. Witam Cię, Grzegorz.
No witam, witam Marku, witam.
Dzisiaj kontynuacja naszych pierwszych inspirujących rozmów.
Mm.
Pociągniemy wątek, e, myślę, wiary, no i dobroci, bo chyba Boże Narodzenie to jest taki okres czasu, że wszyscy chcą pomagać, wszyscy chcą być dobrzy, wszyscy chcą być, że tak powiem, kochani.
Okej. Mm. A, o, kochani słowo, to jest fakt, to fakt. A wiesz, czemu chcą być kochani? Bośmy zgubili miłość. E, zgubiliśmy miłość, wiesz kiedy? Każdy ją potrzebuje. W Edenie, kiedy Adam z Ewą, nasi protoplasi, wyszli z Edenu, no to mówi Słowo Boże, nie? Biblia, żeśmy stracili już kontakt ze źródłem miłości prawdziwej. No i gwiazdka przez Jezusa Chrystusa nam przypomina właśnie tą miłość. To jest, to jest taki dobry czas. dwudziestego czwartego grudnia jest świetną datą.
No właśnie, bo z tego, co tak słyszymy, coraz więcej rozwodów na tym świecie, coraz więcej kłótni, sprzeczek, agresywności.
O, tak.
Ta miłość, ta miłość pomiędzy małżonkami, pomiędzy przyjaciółmi, pomiędzy nawet taka sąsiedzka w cudzysłowie miłość, no bo wiadomo, nie musimy naszej sąsiadki zaraz kochać, ale być dobrym człowiekiem, sympatycznym.
Mm.
Nawet, wiesz, zauważam, że ludzie przestają się pozdrawiać. No tu mi się kiedyś bardzo podobało Szczęść Boże.
Mm.
To był taki, e, takie przywitanie, jak przyjechałem do Austrii wiele lat temu, że ludzie witali się Grüß Gott, szczęść Boże.
O, uwielbi- uwielbiałem to. <laughs>
Tak, a teraz, no niestety, człowiek musi być zadowolony, jeżeli w ogóle sąsiad przejdzie koło sąsiada i się uśmiechnie.
Mhm. Dokładnie, Marku. Wiesz co, to też, to też jest syndrom, syndrom, który my jako żywy Kościół wiemy, że Jezus to zapowiedział. Powiedział przez swoich uczni, że w ostatecznym czasie miłość, czyli uczucie wygaśnie. Wiesz, że ono zgaśnie, spowszechnieje, będzie szare. No i przecież to dzisiaj mamy, nie? Że ta miłość gaśnie pomiędzy ludźmi, nie? Ona, ta wszelaka miłość, ta, ta odrodzicielska, ta, ta dziecięca, wszelka, ludzie się robią tacy szarzy, puści. Jesteśmy może bardziej najedzeni, bogaci, nie? Ale w środku tacy puści jesteśmy, nie? Czyli widzisz, to jest też ten syndrom, że coś się zmieni niedługo.
Czytelnicy Pisma, Pisma Świętego Biblii wiedzą, co się z tym wydarzy, bo ci, którzy tam weszli w te szczegóły i w tą informację. Nie? No ja tą informację znam, bo ją dość dużo lat czytam i studiuję. Miłość wygasa.
No właśnie, myślę, że następnym razem w ogóle porozmawiamy o Piśmie Świętym. Dzisiaj przygotujemy się na Boże Narodzenie, bo to właściwie jest e, chyba takie wydarzenie najważniejsze w roku, o którym jeszcze na pewno zaraz troszkę opowiesz. E, ale powróćmy jeszcze właśnie do tej miłości. Czy uważasz, że praktycznie można to, co było, e, co wszyscy pamiętamy, jakoś odratować, że ten świat jednak nie ulegnie tej zagładzie czy tej szarości, tylko uda się tą miłość odrodzić?
Dokładnie, ale miłość zwycięży, to jest pewne, ale ta czyja miłość, nie? Bo ta oryginalna, ta nominalna, nie? Ta miłość, kto ją wynalazł, kto, ją, kto jest jej właścicielem? Bo my wszyscy tego pragniemy, do tego dążymy, nie? Tak jak przykład cały rok ciężko pracujemy na dwudziestego czwartego grudnia, żeby sobie odpocząć, żeby mieć y, zasób finansowy, nie? Mam jakiś cel, nie? I ta miłość też ma cel. Nas pozyskać, nie? Która nas utraciła, nie? Myśmy utracili, jak to Edyta Górniak śpiewa, utraciliśmy raj. No bo go naprawdę utraciliśmy. Mamy ciężką ziemię, musimy uprawiać chleb. Jak Bóg powiedział w swoim słowie, że w pocie czoła mężczyzna będzie zarabiał e, chleb, a powiedział do kobiety, która kochać potrafi sercem, uczuciem, nie? Że ty do końca swego życia będziesz cierpiała z powodu swego urodzenia, będziesz w bólach. Teraz każda matka, która na przykład, i to jest element pięknej miłości, ci powiem, każda matka, która kocha dziecko, ona ma dwadzieścia pięć lat, trzydzieści, ile ma, ona zawsze się nim przejmuje. Ona zawsze w bólu, jeśli coś mu się dzieje. Widzisz, to jest ten element miłości, tej prawdziwej, wiesz, Marku, ale to jest ta Boża miłość. I Bóg przywróci światu z powrotem tą miłość, którą miał nasz protoplasta, nasz tata i mama, Adam i Ewa. On ją przywróci. Tylko na jego zasadach, bo to on jest właścicielem wszystkiego, nie?
No dobrze, ale czy my, ludzie, nie jesteśmy w stanie też jakoś tą naszą miłość ukierunkować, czy ją dawać lub nią się dzielić, bo dobrze wiesz, tak jak ja, że no poznajemy kobietę, jest fajnie, sympatycznie, zakochujemy się, kwiatki, czułe słowa i tak dalej, i tak dalej.
Hmm. Mm. Mhm.
Później nadchodzi moment, że chcemy się z tą kobietą związać, czy powiedzmy z tym mężczyzną i w tym momencie praktycznie bierzemy ten ślub, no a później już zaczyna wszystko inaczej wyglądać.
Mm. Mhm.
Już nie ma ładnych słów, nie ma kwiatków, już właściwie nie ma tak naprawdę nic z wyjątkiem codzienności, narzekania. W pewnej chwili te drogi zaczynają się rozchodzić i każdy idzie w swoją stronę. Lepiej lub gorzej to, że tak powiem, powiem ustawiając.
Powszednieje, tak? Chcesz powiedzieć, że miłość też powszednieje. No, jak to mówię, nie ma chleba, który nie zbrzydnie, nie? No, to jest straszne, ale no tak jest w tym życiu. Jesteśmy niestety, miłość, ta kopia nasza ludzka co do Boga, no ona jest słaba. Ona po prostu <laughs> traci, jakby wa- ważność, jakby przeterminowuje się, nie? No to jest smutne i to się dzieje, nie? Ja sam tego doświadczyłem w życiu i powiem ci, że to dramat. To jest dramat życiowy, ale człowiek jak powstaje z tego popiołu, staje się silniejszy, nie? I wtedy tą następną miłość już szanuje. To już się uczy na błędach. I to jest przynajmniej tyle to mamy tej mądrości, że możemy się czegoś nauczyć. No i wtedy myślimy, że jeśli połączymy miłość z mądrością, a jeszcze z taką dobrą mądrością, z, z dobrego źródła, nie? Żeśmy w wcześniejszym fragmencie powiedzieli, że Bóg jest tą prawdziwą miłością, mądrością. Bo ja tego doświadczam w życiu i, i chętnie bym się swoimi widzami podzielił, opowiedział im, jak to jest. Często zapraszam do, przez twój kanał do swojego kościoła, do, do grupy naszej, pokazać właśnie tą drogę, że po co błądzić? Można mieć dobrą mapę. Dzisiaj mamy dobre komórki, nie? Ale po co błądzić? Po co nie dotrzeć do celu, nie? Właśnie. A miłość jest tego darem i efektem.
Drodzy widzowie, ja myślę, że w ogóle w naszych następnych programach będziemy Was informować, co dzieje się na nabożeństwach, a przede wszystkim jakie tematy są tam omawiane z życia ludzi, z Pisma Świętego i praktycznie z innych aspektów życiowych. Myślę, że tutaj przygotujemy taki kierunek, ale prosimy też, zwracamy się do Was, piszcie Wy w komentarzach, co Was interesuje, jakie byście chcieli tematy posłuchać albo na jakie tematy mamy z Grzegorzem rozmawiać, bo myślę, Grzegorz, że w ogóle e, odchodząc od inspirujących rozmów, stworzymy wspólnie taki Twój program autorski, gdzie też będziesz mógł bardziej indywidualnie iść właśnie na pytania naszych widzów, widzów Marek T V, którzy będą mogli praktycznie Tobie takie e, pytania nurtujące zadawać.
O, dobry pomysł. To bardzo chętnie, bardzo chętnie. No oczywiście, jak najbardziej, bardzo chętnie. Nie boję się trudnych pytań, bo akurat w, mo- w moim życiu to jest zapowiedział, Jezus to zapowiedział, że Duch Święty będzie nas bronił. Nie? Ja jestem, dzierżę tą zbroję Ducha Świętego, bo mnie obdarzył. Ja jestem z wychowania chrześcijaninem, a potem jeszcze bardziej nabyłem to chrześcijaństwo, bo mnie to interesowało. Od dziecka mnie to interesowało i więc, yy, więc bardzo chętnie w aspekcie Boga, życia naszej jakby tej mentalności wewnętrznej, czy tej duszy, serca, bardzo chętnie się podzielę. Ale trudne pytania są dobre.
Tak więc, jak usłyszeliście, trudne pytania, Grzegorz jest otwarty, a ja będę się cieszył no, oczywiście móc jemu te pytania dalej przesłać, czy one będą ogólnie dostępne tak, żebyśmy mogli wspólnie na te tematy rozmawiać. Przejdźmy jednak do niedzieli.
Mm.
W tą niedzielę macie znowuż o jedenastej godzinie, jak zresztą co niedziela, nabożeństwo, które Marek T V wam też promuje, bo uważam, że warto was odwiedzić, warto wtajemniczyć się w Pismo Święte, plus warto też to, co w Piśmie Świętym jest zawarte, przeanalizować.
Tak. No, dziękuję bardzo.
Jaki temat, jaki kierunek będziecie w tym tygodniu, w niedzielę rozpatrywać i rozmawiać?
Mm. E, oczywiście, jak najbardziej. No, co można przed gwiazdką? Narodziny Jezusa Chrystusa. E, mój bardzo ulubiony temat to jest, kiedy przychodzi trzech mędrców, to mówi Nowy Testament, przychodzi pokłonić się nowemu narodzonemu królowi Izraela. Ale ten król jest z całego świata, czyli dzieciątko Jezus Chrystus. Nie? I ta proroctwo, na które czekał świat, Europa, tamten, tamten świat, się wypełniło. Narodził się Mesjasz, Jezus Chrystus, i z dalekiego wschodu przyszło trzech mędrców. I w różnych tłumaczeniach Pisma Świętego pisze magowie lub astronomowie lub mędrcy, nie? Na pewno to byli ludzie bardzo świeccy, też na pewno byli bogaci. Jeśli to się dokładnie tą historię przeczyta w Ewangelii Marka lub w Ewangelii Świętego Jana, tam pisze, że oni zrobili procedurę polityczną. Pierw przyszli do króla, czyli króla Heroda, zapytać, gdzie jest ten urodzony, czyli procedura polityczna. Biblia jest świetną księgą, bo to jest bardzo mądra księga, która uczy, że oni też przeszli. Więc wejść na teren innego króla, czyli ci panowie byli jakby ambasadorami, reprezentantami i chcieli się pokłonić nowemu, narodzonemu królowi. Nie wiem, czy oni rozumieli, czy będzie to politycznie, czy duchowo, ale oni przeszli daleki dystans, przyszli ze złotem, ze sprzętem, czyli musieli mieć jeszcze ochronę, no bo to lekkie czasy też nie były, nie? No więc yy, bardzo dużo nam to mówi ten fragment. Warto go poczytać, no i wtedy spotykają, już wiadomo, znamy tą historię, kiedy Maria rodzi to w grodzie Jezusa, wtedy go pierwszy chodzą zwykli ludzie, bardzo zwykli ludzie, czyli pasterze, i to, to co mówimy, nie? Dlaczego taka grupa? I ta grupa, myślę, że cały czas jest najprzychylniejsza Jezusowi. Tych zwykłych ludzi, tych, tych prostych ludzi. Nie, nie kalkulują zbytnio, a tym bardziej, że w życiu im się jakby nie wiedzie bardzo syto, chętnie sięgają po Boga, niż ci, którzy są już pełne brzuszki mają. Jak to powiedział kiedyś król Salomon z Starego Testamentu, do pełnego to i Salomon nie naleje. Czyli już się nie da nic wlać do pełnego, nie?
No właśnie chciałem, szczerze mówiąc, też taki cytat tutaj przytoczyć, <laughs> ale okej, zostawię to Grzegorzowi, bo dysponuje bardzo dużą wiedzą. Zresztą ja myślę, że w naszych kolejnych audycjach w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym będziemy też rozpatrywać e, zawartości czy informacje zawarte właśnie w Piśmie Świętym. A teraz jeszcze jedna ciekawa informacja, drodzy widzowie Marek T V. E, goście w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Spodziewacie się zaraz na początku wyjątkowych gości, zresztą wiem, że już macie ich tam paru zaplanowanych, ale zacznijmy od tego pierwszego gościa, bo uważam, że on jest bardzo ciekawym człowiekiem i myślę, że warto byłoby go właśnie w ramach Marek T V polecamy czy informujemy, już zapowiedzieć.
Mm, tak. Mm. O jasne, świetnie, że to wspominasz. Mirek, Mirek z żoną Basią. Mirek i Basia przyjeżdżają. To jest człowiek, który się modli o choroby.
On się modli o wszelkie choroby i Bóg go używa do uzdrowienia. W świecie laickim byśmy nazwali uzdrowiciel, w naszym świecie to jest człowiek apostoł. Dzisiaj wiem, że jedzie do, w Polsce nie najlepszej pogodzie, jedzie do Słupska, ze środka Polski, właśnie do jakiegoś tam kościoła, modli się o ludzi chorych, o ich potrzeby, o ich potrzeby. My to nazywamy uwolnienie duszy z problemu, nie? A ciało jak cierpi, to, to też i dusza cierpi, nie? No bo to jedno z drugim jest powiązane.
Mhm.
Więc Mirek z Basią robią taką posługę i oni będą trzy dni do czterech dni we Wiedniu i to będzie pier- drugi styczeń, trzeci, czwarty, piąty. Łącznie może trochę, że ze szóstym będziemy modlić się w naszej właśnie, w naszej kaplicy, w naszym kościele, w naszym zborze o właśnie o zdrowie ludzi, którzy przyjdą za darmo, ewentualnie jeszcze za to, jak że przyjdą, stawiamy herbatę lub kawę, nie? <laughs> Po prostu o zdrowie. I, i to wszystko. Wspaniały człowiek, wspaniali ludzie i robimy to za darmo. Za darmo w imieniu Jezusa Chrystusa.
No właśnie, nie zawsze trzeba dostawać rachunki za to, co się robi, od czasu do czasu też dobry uczynek cieszy i miejmy nadzieję, że tych dobrych uczynków będzie coraz więcej na tym świecie w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, a także później, no bo sami widzicie, jak ten świat się zmienia, niekoniecznie na korzyść. Ale ja chcę być troszkę tutaj oporny i zadam Grzegorzowi trochę inne pytanie. Grzegorz, a jaka jest różnica? No bo wiesz, że mam różnych widzów i różni ludzie oglądają. I ktoś może powiedzieć, no dobrze, jakiś szarlatan, kogo oni tu zapraszają, uzdrowiciel, to co on przyjedzie, położy mi ręce na głowie i będzie coś tam mówił, czy nawet się modlił i, i co? I ja będę uzdrowiony, bo na przykład mam jakąś tam chorobę, czy, czy e, nie wiem, czy jakąś dolegliwość. Jak to będzie wyglądać, albo jak ty to widzisz ze swojego punktu widzenia i jak właśnie e, takie spotkania, czy takie modlitwy, no ty tu operujesz właściwym językiem, wyglądają?
Mm. No słuchaj, to jest stara historia jak świat. Cud, nie? Kto nie zna słowa cud, nie? A jak zwłaszcza jak wychodzisz od lekarza po wyroku, nie? No to pierwsze myślisz o cudzie w głowie raczej, co? To jest dużo <laughs> chyba raczej ludzi, nie? Jeśli, no nie daj Boże, masz spotkanie z dobrym lekarzem i no i dostajesz kartkę, nie? Z kilkoma punktami. Myślisz o cudzie wtedy. No i wtedy, wtedy co? No jak mamy po polsku, nie? No to trwoga to do Boga, nie?
Tak, zawsze.
No, no dokładnie, ale słuchaj, jest bardzo ważne to, że Jezus jest aktywny od dwóch tysięcy lat. Od tego dzieciątka, który, jak jest we fragmencie w Ewangelii Mateusza, w drugim rozdziale, kiedy Herod się dowiedział, że mu się na terenie urodził król, zaraz wrócę do zdrowia, i, i Jerozolima, oni się przerazili, przestraszyli, ale to dzieciątko za trzydzieści lat staje się rabi, czyli nauczycielem i uzdrawia. Za nim szły tłumy na pustynię. Wyobrażam sobie, na pustynię potrafiło pójść pięć tysięcy do dwunastu tysięcy ludzi. On ich tam karmił, ale ich uzdrawiał. Czyli po prostu medycyna zawalała, nie? Po prostu musieli mieć kiepskiego ministra zdrowia, ale pojawił się <laughs> Jezus Chrystus, wspaniały człowiek i robił to za darmo. Oni do niego lgnęli, całe miasta, całe miejscowości.
I to było wspaniałe. I to się dzieje dzisiaj nadal. Może nie dzieje się to tak hurtowo, ale znowu się dzieje to we wielu punktach na ziemi. Nawracają się wszystkie narody dzisiaj, bardzo mocno się wylewa Ewangelia. My żyjemy w troszkę staro, starej kulturze tej chrześcijańskiej, jesteśmy sztywni, bogaci i nasyci, nie? No, jesteśmy po prostu tacy tłuści, leniwi duchowo. Ale są kraje, które były zamknięta Ewangelia. Ja znam akurat dokładnie historię Pakistanu, Indii, Chin na przykład. Oni są głodni i tam się bardzo dużo dzieje cudów. Ale Bóg kocha też Polaków, nie? On nas kocha, on nas lubi, nie? Za to, że jesteśmy knobri, że nie stoimy w szeregu, no mamy ten swój temperament i on nas za to kocha i uzdrawia. Właśnie ma takiego Mirka, inny wielu. I my też w naszym kościółku, w naszej grupie się modlimy i Bóg za nas, wynagradza nas za nasz ten polski temperament. I uzdrawia nas.
No dobrze, przejdźmy właśnie do Mirka. Czy mógłbyś trochę o nim opowiedzieć i przede wszystkim o jakichś potwierdzonych faktach, bo ja myślę, że tu naszych widzów to będzie właśnie interesować, czy warto, czy nie warto przyjść, poznać człowieka, nazwę to tak trochę ulicznie, przetestować, czyli nie powiem, nie użyję specjalnie, żeby tutaj trochę was, drodzy widzowie, sprowokować, doznać cudu, a ty i ja już wiemy, że mogą być duże, małe cudy i właściwie cuda zdarzają się codziennie, ale bardzo mi się podobało też e, to hasło, jak trwoga to do Boga, ale powróćmy do Mirka.
Mhm. O, tak. Mhm. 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 Mhm.
Opowiedz trochę o jego historii, może jakieś dwa przypadki, gdzie faktycznie są potwierdzone, że no, modlitwa, wiara, ale także jego, że tak powiem, wpływ dokonał jakiejś zmiany w ludzkim życiu.
Mhm. Okej. Mhm. Był kiedyś policjantem śledczym, ale bardziej chyba rodzinnym, co mi z tego dobrze wiadomo. I dostał jednej nocy objawienie. Miał już wcześniej kontakt, się nowo narodził, czyli się nawrócił. Mówił sam mi osobiście, że był słabym chrześcijaninem, czyli z tego naszego polskiego podwórka. Ale przyszedł do niego anioł, potężny anioł i zaczął mu pokazywać duchy, ale te niedobre duchy. Ale że on był policjantem, jest człowiekiem służbowym, bardzo odważny i nauczył się gonić, wyganiać człowieka, ale też dostał przy okazji jakby tego obdarowania od Boga, modlitwie się o ludzi chorych, o ich problemy, bo demony często to się objawiają, że ludzie są przez tym chorzy, nie? No niektóre choroby są demoniczne, a niektóre są medyczne. No różne to jest aspekt, nie chcę w to wchodzić, bo to jest dyskusyjne. I teraz tak chcę ci powiedzieć o Mirku. No i od tego czasu Mirek nakłada na ludzi ręce, modli się przez telefon, mnóstwo ma rozmów telefonicznych, to mi wiadomo. Osobiście z nim miałem, sam już korzystałem dla kogoś, że przez telefon i to poskutkowało. Będąc jeszcze tego roku wiosną w, w mojej grupie, pewna Renata miała chyba ostatnie dwa kręgi zniszczone. No i oczywiście na stałym M S-ie była, bo nie mogła pracować. Chodziła na kursy, no bo siedzieć może każdy, nie?
Po modlitwie z Mirkiem, ja też trochę uczestniczyłem w tej modlitwie, Renacie się zrobił w kręgosłup zdrowy, no i wiecie co, no Renata ma fajny przypadek, jedzie na sprzątaniu, sprząta, szoruje, już ma kręgosłup zdrowy, sprząta, znamy ją osobiście, fajna kobieta, ma zdrowie, ma z powrotem zdrowie swoje, zwróciło do niej ciało i pracuje fizycznie. Wcześniej nie dałaby rady, bo po prostu kręgi by na to nie pozwoliły, one są zużyte, ale Bóg je odnowił. To mam tak, ale wiem, że jeśli chcemy wrócić do Mirka, bardzo, bardzo lubi modlitwę o wydłużanie nóg. Mówi, że już kilkakrotnaście razy widział, jak nogi się wydłużali. Kiedy mu, niedawno mi opowiadał, kiedy był u mnie na kawie w Wiedniu, dziecko miało nogę uschłą, czyli ona, ona była na wózku inwalidzkim. I ta noga odzyskała wszelkie mięśnie, wszelkie tkanki, to wszystko wróciło. To było niesamowite, czyli te spodnie się wypełniły nogą z powrotem. Oczywiście dziecko już biega. To jest, to jest cud. To są cuda, które dotykają się. Więc ja zapraszam bardzo chętnie na spotkania ludzi z różnymi przypadkami, które ich dolegają, bo każdy wie, co go boli, nie? To więc i chętnie niech się tym podzieli, a my się pomodlimy. To, i to dzieje. Ale to nie robi człowiek, tylko Bóg to robi. A my w Jego imię, my reprezentujemy Pana Boga, nie?
Jako osoba jeszcze nie wgłębiona tak w te wszystkie słowa powiem, rękoma Mirka czyni te, nazwijmy, cuda.
Hmm. Tak, i jego żony, jego żony, bo oni współgrają. Widzisz, to jest, powiem, to mi się bardzo podoba w takim nurcie, że małżeństwa wchodzą. O, to, to, wiesz co, wtedy to wygląda wiarygodnie. Albo rodzina jest ta porządna, to też wygląda wiarygodnie. Nie występuje pojedyncza osoba, jakaś z bajki wyskakuje, nie? Albo jakoś z prój i paproci wróży, nie? Nie, no to się już potwierdza w jakiejś rodzinie, że tam jest porządek, że tam jest organizacja i na przykład on z żoną na przykład modlą się, on się modli, a jego żona coś tam widzi w sferze, powiedzmy, duchowej, nie? Bo każdy z nas ma jakieś tam duchowe widzenia, myślenie, albo czujesz, kto jest dobry, kto jest mi przyjazny, nie? No więc on z żoną to działa i w ten sposób Bóg działa w małżeństwach, w rodzinach. I wtedy to jest taki fajny taki fragment w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie, kiedy będziesz zbawiony ty i twój dom, nie? To ty będziesz w tym miejscu, tym minerałem największym tej, tej, tej społeczności, tej gminy, tej wioski, tego miasteczka, ulicy, yy, dzielnicy czy rodziny. Ty masz być tą solą, a sól w zupie jest najważniejsza, a jest jej najmniej, a jest bardzo ważna. Może dać wszystkie przyprawy, ale nie daj soli. Nie da się zjeść.
Jak zwykle, Grzegorz, patrzy się na nasz zegar, znowuż troszkę przeciągnęliśmy, ale drodzy widzowie, myślę, że warto. Myślę, że osoby, które tutaj w przyszłym roku się pojawią, też będzie warto poznać, dlatego już wcześniej będziemy z nimi robić wywiady, tak żebyście mogli posłuchać bezpośrednio od nich, czym się zajmują, co czynią dobrego na tym świecie. Ja myślę, że też zaprosimy wcześniej czy później osoby, które doznały jakiegoś cudu, czy ich życie się zmieniło, bo myślę, że tak będzie też najwiarygodniej, żeby te osoby, za ich oczywiście zgodą, przedstawić i pokazać.
No jak najbardziej. Mm.
No bo ty możesz dużo opowiadać, ja już też troszkę widziałem, ale ja myślę, że jak te osoby się pojawią na naszym kanale Marek T V, to wtedy będzie też całkiem inny przekaz i myślę, że no, to są ważne, ale także interesujące sprawy.
Tak. Mm. Mm. Tak, to się nazywa dokładnie w środowisku chrześcijańskim świadectwo, czyli można tu udokumentować. Przecież w dzisiejszych czasach wszyscy chodzimy do, do lekarzy, nie? Mamy jakąś tam kartotekę, jakąś historię choroby, więc one też są, nie? Tylko najlepszą historią choroby jest, kiedy mają lekarze, ręce rozkładają, nie ma choroby. Niedawno modliliśmy się o raka w Słupsku, starszego pana, który ma osiemdziesiąt lat, był wielkości arbuza, był wielki, nie? Szczecińska klinika trzy razy go prześwietlała, żeby sprawdzić, bo go nie ma. No to więc go nie ma. Oni zachodzą w głowę, jak może co, a jeszcze wcześniej tego starszego pana otworzyli. To więc go widzieli na własne oczy. Ale, ale w naszym życiu ma ostatnie zdanie Bóg. I my się słuchamy mądrzejszego, nie? Boga, nie? Tak żeby my Polacy mieliśmy, wróciliśmy do tego, do tej, do tej pierwotnej miłości, bo mamy tą tkankę, jesteśmy bardzo fajnym narodem, co często ci podpowiada, że jesteśmy ludźmi pracowitymi, mamy dobre serce, troszeczkę popełniamy dużo błędów i wtedy to ląduje nam na czterech literkach. Ale wróćmy do tej mądrości Bożej, żeby w naszym życiu miał ostatnie zdanie Bóg. I wtedy będzie nam żyło się lepiej, łatwiej, no i będziemy bardziej uśmiechnięci, no i chyba szczęśliwsi, nie? Związane to z gwiazdką, nie?
A ja uśmiechając się do naszych widzów powiem tylko tyle. Piszcie w komentarzach, co was nurtuje, co byście chcieli wiedzieć, co e, za odpowiedzi czy pytania chcielibyście Grzegorzowi postawić, bo e, po raz drugi witam go serdecznie w inspirujących rozmowach, ale na pewno nie ostatni raz.
Mm.
No i tak jak już zdradziliśmy, przygotowujemy w tej chwili jeszcze jeden taki autorski program z Grzegorzem, gdzie właśnie tylko on będzie wam odpowiadał na różne nurtujące rzeczy, ale o tym w swoim czasie. A ja, Grzegorz, ostatnia prośba do ciebie.
Mm.
No cóż, niedziela już niebawem, zapowiedz e, nabożeństwo niedzielne, no i co tam będzie?
Mm. No, będziemy czytać o narodzeniu Jezusa Chrystusa. Pewno wszystkie kościoły świata czytają, to nie chcemy być inni, nie? Różne dominacje, różne religie chrześcijańskie czytają o narodzeniu Mesjasza, Jezusa Chrystusa, czyli naszą pępowiną, nie? Bo, bo jesteśmy pępowiną naszego Pana, nie? Na ziemi. Czytamy o Jezusie Chrystusie, na pewno sobie poruszymy przerażenie Izraela, bo, bo my zapowiadamy do następnego, ale to taka słodka tajemnica, proszę przyjść posłuchać. siedemnastego grudnia, nie? To jest piękna data, moja ulubiona cyfra to siedemnastka. Zapraszamy na niedzielę na jedenastą na Landstrasse, Hauptstrasse sto siedemdziesiąt pięć.
A Marek T V życzy Wam jak zwykle zdrowia. Tak jak już wielokrotnie powiedziałem, pamiętajcie, żeby od tej pory Grzegorzowi zadawać pytania, a także pisać w komentarzach to, co Was nurtuje. Pozdrawiamy serdecznie z szesnastej dzielnicy, z kafe restauracji Wafels, gdzie tutaj właśnie powstają nasze inspirujące rozmowy. Wszystkiego dobrego i do następnej soboty.
Dziękuję.